Siemanderko, siemanderko. Dzisiaj taki nietypowy kursik, bo mam rezerwę. I zjeżdżamy awaryjnie Mercedes, sorry, Volvo, bo coś ma tu problemy ze hamulcami. Także ciśniem na zajezdnię zatankować go, odpisać, że coś wpadnie dzisiaj, także, bo jeszcze mam tam 805 z Katowic, czy do Katowic, już nie pamiętam. No a dzisiaj, że <coughs> sorki, mam rezerwę, także byłem podstawić Jelona, no sorry, że tego nie nagrywałem, ale to był szybki deal, także tu sobie go odstawimy do Zagórza. Zdefektowane auto. Za bardzo siedzę, nie ustawiam nic, bo to tylko na Zagórze zatankować i gitarka. I tak do 21:50. Także defekcik był na 26 linii, ale kolega nigdzie tam nie stawał, tego dojechał do końca, a my go odstawimy na warsztat. Także będę go musiał chyba zatankować.
I no mówię, może coś jeszcze wpadnie dzisiaj, to też wrzucę, to zrobimy jakiś większy materiał, no ale mam nadzieję, że nic nie wpadnie, bo przy niedzieli to raczej fajnie by było odpocząć, tak? Patrzamy, czy nas tramwaj gdzie nie pierdyknie. Także to jest zjazd solo ze szpitala górniczego do zajezdni. Ogólnie jeszcze w tym Jelczu płynu dolewałem chłodzącego i się kurwa całoblem. No masakracja normalnie. No zobaczymy, co to się za czek świeci. Wyświetli nam świetnie wskaźniki. Nie, to też nie to. A, komunikaty pojazdu. No, tam się dowiedział. Coś, nie wiem, wspomaganie czy coś. Tu już spoko. No tu też pozdro w tym momencie dla Mareckiego i Rudzkosia, także Marecki hostel jest. Nie zabrali, możecie przyjeżdżać. Muszę się opłukać z tego płynu, bo Że na tym polega rezerwa właśnie. Ewentualnie jak ktoś się spsuje jeszcze, to się robi za niego kółeczko. A tak to przeważnie się tankuje autobusy, podjeżdża właśnie na podmianę, że tak mniej więcej rezerwa wygląda. No czasami wam powiem jest tak, że dajmy, rezerwa jest 8 godzin, przez 8 godzin się nic nie dzieje. A jest taki kurwa dzień, że coś tu spadło, że za przeproszeniem nie ma się kiedy załatwić. Coś teczka mi spadła. Nieważne. Także no ja wam tu pokażę do bramy, bo na razie wiecie jak tam jest za bramą. Dzisiaj tak za bardzo, wiecie, przy niedzieli to tam wszyscy na wszystko paczają. O i właśnie takie coś pika. Nie jest ręczny zaciągnięty, a pika, że jest. No. No fakt, że jakbym miał całą dniówkę tak jeździć i co przystanek takie pikanie słuchać, no to też by mnie to wkurzało, także się nie zdziwię, że chciał podmiankę, tak. Bo w sumie no, jak jestem na rezerwie i nie ma ruchu, no to dla rozruszania kości się przejechać. No ogólnie też dużo pogotowi ogarnia, nie?
Bo czy jakieś większe awarie, no to oni tam hole, nie hole ogarniają, czy tam. A takie, że jak wiecie, da się zjechać czy coś, no to już rezerwa jedzie. No i po to na firmie jest właśnie rezerwa. Teraz w sumie to już chyba sam zostałem, bo tam pojechali chłopaki. Bo było nas trzech, jak to w słynnej piosence. No ale tam chłopaki mieli rezerwę łączoną z linią, czyli siedział na rezerwie do którejś tam, a od którejś tam jechał na linię. O. Wiecie, mnie się nie śpieszy za bardzo, bo ja do 10 tak muszę siedzieć. Znaczy do za 10 dziesiąta. Mało włączyć kurwa kierunek. Także tu jest jakiś tam komunikat taki o. Z tą kierownicą nawet podobno. Ale co to za komunikat, to nie wiem. Nie mam pojęcia naprawdę, bym musiał zobaczyć w książce tej, co jest. Książka. No ta instrukcja obsługi, nie? Też jest niemożliwością, żebym ja wszystkie komunikaty znał, tak. Także co, dojeżdżamy. Oczywiście, no kurwa se tak stanął, że nie ma jak wjechać na zajezdnię, no bo po co? O matko i córka. No także ja tu wjeżdżam, jadę go tankować i... Czy się zobaczymy, nie wiem, jak coś, to tylko taki filmik wpadnie, jak nie, no to może coś więcej. Także trzymajcie się, hejka. Witajcie, witajcie. Damian ponownie. Stała się wiekopomna chwila. Ściągamy, bo oczywiście jestem na rezerwie.
Dobra, nieważne. Ściągamy Solariska elektryka na zajezdnię, gdyż brakło mu sztrumu, czyli prądu. Zostało 26%, a poniżej 25 nie wolno jeździć. No a my akurat dojedziemy, będzie 20 z hakiem. Sorki. Także widzicie, czy znaczy nie wiem, czy widzicie, ale chyba tak. Ciśniem elektrykiem Solarisem U12. Także to jest drugi autobus dzisiaj, co go odstawiam, że tak powiem. Pierwszy to był właśnie ten Jelon na 26. No a teraz podstawiałem tam elektryka, ale też nie nagrałem, bo szybko, szybko, bo to też tu chciałem go szybko postawić, bo przyjazd, odjazd. To sobie damy do góry i jedziemy. No. Rezerwy nam zostało, jest 19, 3 godziny. Także jakiegoś tam ruchu nie było dużego.
I w jednym dniu się udało dwa razy jechać elektrykiem. Oczywiście tylko jadę i nic tu nie robię, tak? Bo ani go nie podłączam pod pantograf czy coś, bo zajadę na zajezdnię, no to pod tą stacjonarną ładowarkę będzie podpinany. Nie pod pantograf. No i kwity do dyspozytora. I byle do 10, tak. No mówię, no za dużo o tym powiedzieć nie mogę, bo przejadę w sumie 15 może kilometrów. 7, 1, no 7, 3, 7, to nawet nie całe, bo to 14,5 kilometra w dwie strony, bo to z Urzędu Miasta w Sosnowcu na zajezdnię. No z takich udogodnień, co tu teraz widzę, no to jest podświetlanie zakrętów. I co? No nowe, no w miarę to chodzi, no telepocę się po tych dziurach, no bo każde auto się telepoce, to się nie oszukujmy. No komfort jazdy też wam powiem. Znaczy nawet wam nie powiem, no bo tak, ani nie ustawiłem fotela, tylko go dem do tyłu, trochę kierownicę obniżyłem. I to jest wszystko, tak. Także o tym też się nie mogę wypowiadać. Bo mówię, no przez 15 kilometrów, no to raczej nic sensownego nie mogę powiedzieć. No widzę, ma tą blokadę do ruszania pod górę. To jest dobra opcja. Chociaż niekoniecznie. Gdzie on tu ma ten przycisk do.
Czy nawet nie wiem, gdzie ma ten przycisk do... Aha, tu jest przystankowy. Dobra, już znalazłem. No, także widzicie, no. Co się będziemy oszukiwać, że coś powiem konkretnego o tym autobusie, jak nic nie powiem. No. Bo wiecie, no nie mam jakiegoś tam porównania, że tak powiem. Znaczy porównania, no doświadczenia, że tak powiem. Ale mówię, no na rezerwie trafiło się, zobaczycie sobie. Mam nadzieję, że tam coś będzie widać, jak to wygląda w środku. No i dostawiamy go do rzędu, do pod ładowarkę. O, tu widzicie, się podświetliło trochę. Tu tory są, wybudowali. O, widzicie, kierownicą kręcę, to się podświetla. No jest to fajna opcja. No ale to już we wszystkich nowych autobusach, ciężarówkach, osobówkach jest to. Nie wiem, czy to jest w standardzie już, czy... Bo wiecie, że Unia Europejska, no to To wymyślają te bezpieczny prąd i to wszystko. Nie no, żartuję. Bezpieczeństwo to jest na pierwszym miejscu, tu nie ma co żartować tak. <clears throat> 24% mamy. Że ja sobie zajadę, zadzwonię do dyspozytora, czego mam myć, czy tylko pod ładowarkę i gdzieś coś słyszę policję albo pogotowie, ale nie widzę. Także widzicie, tu już dojeżdżamy. Super, zapaliło nam się zielone. Tak jak mówiłem, 3 godziny do końca. Oby już nic nie wypadło, bo chociaż ostatnio też tak mówiłem i widzieliście sami. No. Także ja tu się będę powoli rozłączać. Idę tam do dyspozytora się zapytać i. No i siedzim dalej. No. Także trzymajcie się cieplutko. Do następnego, hejka.